Dziś pokażę moją kolekcję znaczków pomalowanych. Niektóre narysowane, niektóre pomalowane, te narysowane, których nie było do malowania. No i dobra. Zaczynamy od pierwszego znaczka, czyli Manchesteru City. To jest Manchester City. Southampton. To były z Anglii. AEK Ateny z Grecji. A to Sęp Żelechów oczywiście z Polski. SSC Napoli, klub z Włoch. Zenit Sankt Petersburg z Rosji. Athletic Bilbao z Hiszpanii. Atletico Madryt z Hiszpanii. Właśnie tutaj są takie głupotki, to nie trzeba na nie zwracać uwagi, to było jak miałem 5 czy 6 lat, takiego, coś takiego robione. Aris Saloniki także z Grecji, jak tam było wcześniej już coś. FC Augsburg z Niemiec. AZ Alkmaar z Holandii. Atromitos Ateny także z Grecji. Aston Villa z Anglii. Apoel Nikozja z Cypru. Anderlecht Bruksela z Belgii. Arka Gdynia z Polski. AIK Solna ze Szwecji. Ajax Amsterdam z Holandii. Arsenal Londyn z Anglii. AC Milan z Włoch. Borussia Dortmund z Niemiec. Także klub angielski Manchester United, którego bardzo nie lubię, ale to nieważne akurat. Benfica z Portugalii, Benfica Lizbona. FC Sevilla z Hiszpanii. Bayer Leverkusen z Niemiec. O i to pierwszy narysowany przeze mnie znaczek NK Domżale ze Słowenii. IFK Göteborg ze Szwecji. FC Zurich ze Szwajcarii. Standard Liège z Belgii. Olympiakos Pireus z Grecji. Maccabi Tel Awiw z Izraela i to jest chyba jeden z ładniejszych znaczków na pewno tej kolekcji. Dynamo Brześć z Białorusi. AS Trenczyn ze Słowacji. Spartak Trnawa także ze Słowacji. Dutch Dunajska Streda też ze Słowacji. Same słowackie jak na razie. Zimbru Kiszyniów z Mołdawii.
Ostersunds ze Szwecji, FC Santa Coloma z Andory, Hapoel Beer Szewa z Izraela. Z Izraela mam bardzo ładne znaczki. FC Słowacko z Czech, Zoria Ługańsk z Ukrainy, Spartak Subotica z Serbii, Żelieźniczar Sarajewo z Bośni i Hercegowiny, Wardar Skopje z Macedonii, Skonto Ryga z Łotwy, Universitatea Krajowa z Rumunii, Neftchi Baku z Azerbejdżanu, Buduczność Podgorica z Czarnogóry, Lask Linz z Austrii, Neman Grodno z Białorusi, KF Laçi z Albanii, FC St. Gallen ze Szwajcarii. Oczywiście tutaj można patrzeć tak, no tak, nie trzeba wcale. AC Horsens z Danii, to też tak na bok. Właśnie też po napisach warto patrzeć. Valur Reykjavik z Islandii, KuPS Kuopio z Finlandii, Dundalk z Irlandii, Kristiansund z Norwegii, FK Astana z Kazachstanu, Malmö FF ze Szwecji, B36 Torshavn z Wysp Owczych, oj, Granada z Hiszpanii, B36 też to, FC Dudelange z Luksemburga, SC Heerenveen z Holandii, Vikingur Reykjavik z Islandii i FK Norrköping ze Szwecji, Odense z Danii, Astra Giurgiu z Rumunii, Partizani Tirana z Albanii, Rudar Velenje ze Słowenii, Kukesi też z Albanii, tak jak niedawno co a Partizani były, Molde z Norwegii, HNK Rijeka z Chorwacji, Olimpia Lublana z Słowenii, Beroe Stara Zagora z Bułgarii, to także z Bułgarii Botew Płowdiw, NK Osijek, klub z Chorwacji, To SD Eibar z Hiszpanii. Crvena Zvezda, no nie za ładna <laughs> jednak, nie za ładnie mi się udała, z Serbii. Hetman Zamość, oczywiście z Polski, bez tej kotwicy, <laughs> by nikt się nie pomylił przypadkiem. Kojs Kotwica Kołobrzeg no z Polski oczywiście. AS Monaco z Francji, FC Porto z Portugalii, FC Utrecht z Holandii, Ingolstadt z Niemiec, Real Valladolid z Hiszpanii, także hiszpański klub SD Huesca, oj, nie, źle. FC Köln, teraz dwa kluby z Niemiec, FC Köln i Hannover 96, Trabzonspor z Turcji, Hellas Verona z Włoch, Viking Stavanger z Norwegii, FC Barcelona z Hiszpanii, no nie lubię Barcelony, jednak jestem za Realem, MŠK Żilina ze Słowacji, Klub Brugge z Belgii, Wigry Suwałki z Polski oczywiście, Korona Kielce z Polski, Partizan Belgrad z Serbii, Elfsborg ze Szwecji, Radomiak z Polski, oj, tutaj mi tam, to jest brzydko, coś się zepsuło, nie pamiętam już. Twente Enschede z Holandii. Oczywiście to może być trochę brzydkie, bo niektóre znaczki malowałem, jak miałem 4 lata, zacząłem. No, to mogło być wtedy. Slavia Praga z Czech, Genk z Belgii, KA Gent z Belgii, to są dwa różne kluby, RC Lens z Francji, Feyenoord Rotterdam z Holandii, AC Parma z Włoch, FC Midtjylland to klub duński, Sławia Sofia z Bułgarii oczywiście, Zrinjski Mostar z Bośni, NK Široki Brijeg także z Bośni i Hercegowiny, Lech Poznań z Polski, Celtic Glasgow ze Szkocji, West Ham United z Anglii, Watford z Anglii, Galatasaray z Turcji, Girondins Bordeaux z Francji, FC Basel ze Szwajcarii, Swansea City, no tutaj trochę inaczej, z Anglii. <laughs> Inaczej teraz odwrotnie się zrobiły te dwa, tam pewnie później też. Sheriff Tyraspol z Mołdawii, Rosenborg Trondheim z Norwegii, o i to chyba każdy zna Real Madryt, Slovan Bratysława, Ze Słowacji było. Znicz Pruszków z Polski. FC Kopenhaga z Danii. Hamburger SV z Niemiec. Sheffield Wednesday z Anglii. Fiorentina z Włoch. Werder Brema z Niemiec. Celta Vigo z Hiszpanii. Real Betis z Hiszpanii. Stal Mielec z Polski. Zagłębie Lubin także z Polski. FK Jablonec z Czech. Borac Banja Luka z Bośni i Hercegowiny. Bruk-Bet Termalica Nieciecza z Polski. Fortuna Düsseldorf z Niemiec. FC Nantes z Francji. Sampdoria Genua z Włoch. Genoa FC też z Włoch. Sigma Ołomuniec z Czech. Middlesbrough z Anglii. Tu chwilę zastopuję. Na chwilę. Dobra, jesteśmy przy tym samym. Teraz FK Teplice z Czech i Fortuna Sittard z Holandii. Podbeskidzie Bielsko-Biała z Polski. Piast Gliwice z Polski, mój ulubiony polski klub poza tym. Górnik Łęczna także z Polski. Lewski Sofia z Bułgarii. AS Roma z Włoch. The New Saints, jedyny chyba w mojej kolekcji klub z Walii. Hajduk Split, o to tak, z Chorwacji. To tak, to z tej strony się patrzy. FC Vaslui z Rumunii, a to jest inaczej, dobra. Newcastle United z Anglii. Sparta Praga z Czech. Dniepr Mohylew z Białorusi. Motherwell ze Szkocji. Birmingham City z Anglii. CFR Cluj z Rumunii. Rapid Wiedeń z Austrii. Cracovia z Polski. Schalke 04 Gelsenkirchen z Niemiec. Chievo Verona z Włoch. Real Sociedad San Sebastian z Hiszpanii. Raków Częstochowa, kolejny klub z Polski. Dnipro Dniepropietrowsk ukraiński. Leicester City z Anglii. Wisła Kraków z Polski.
VfB Wolfsburg z Niemiec, Wolverhampton Wanderers z Anglii, Wolverhampton, jak już mówiłem, Besiktas Stambuł z Turcji, Dynamo Kijów z Ukrainy, Borussia Mönchengladbach z Niemiec, Olympique Marsylia z Francji, Sporting Lizbona z Portugalii, Dinamo Zagrzeb z Chorwacji, Fulham z Anglii, Litex Lowecz z Bułgarii, OGC Nicea z Francji, Rubin Kazań z Rosji, Derby County z Anglii, Glasgow Rangers ze Szkocji, SC Paderborn z Niemiec, Steaua Bukareszt to klub z Rumunii, Red Bull Salzburg z Austrii, Śląsk Wrocław z Polski, Pro Vercelli z Włoch, Karpaty Lwów z Ukrainy, to HJK Helsinki z Finlandii, Deportivo La Coruña z Hiszpanii, FK Příbram to klub czeski, Cadiz CF hiszpański, Willem II Tilburg holenderski, a Bolton Wanderers angielski, to CSKA Moskwa z Rosji, a dla niektórych nie, Szachtar Donieck z Ukrainy, Inter Mediolan z Włoch, Brøndby z Danii, Portsmouth z Anglii, Hapoel Tel Awiw z Izraela, CSKA Sofia z Bułgarii, Metalist Charków z Ukrainy, Anorthosis Famagusta Larnaka z Cypru, FC Lorient z Francji, Górnik Zabrze z Polski, Beerschot 2, belgijski klub, KV Kortrijk także z Belgii, Royal Antwerp z Belgii, tu kolejny belgijski, Cercle Brugge, to są niedawno malowane i one są z Belgii, właśnie takie z Belgii zrobiłem. Teraz kolejne z Anglii, Brighton Hove Albion, Bristol City, Burnley FC, i AFC Bournemouth. To Getafe CF z Hiszpanii, Fenerbahce z Turcji, Spartak Moskwa z Rosji albo i nie, Hradec Králové z Czech, AS Nancy Lorraine z Francji, tego właśnie nigdy nie mogłem zapamiętać, ale się nauczyłem, jak się to nazywa. Bate Borysów z Białorusi, NK Maribor ze Słowenii, Panathinaikos Ateny z Grecji, Omonia Nikozja z Cypru, podobne bardzo znaczki, West Bromwich Albion z Anglii, Legia Warszawa z Polski oczywiście, bardzo ten, Juventus z Włoch, Racing Club de Strasbourg z Francji, Sunderland z Anglii, Villarreal z Hiszpanii, GKS Katowice z Polski, Pogoń Siedlce z Polski, Espanyol Barcelona z Hiszpanii, Polonia Warszawa z Polski. O nie, coś pominąłem. A, to to. Właśnie tutaj się pominęło Vitoria Setúbal z Portugalii, Crystal Palace z Anglii. Oczywiście można sobie zastopować przy którymkolwiek znaczku, jak chce się go dokładnie obejrzeć. AS Saint-Étienne. Tutaj na chwilę zatrzymam. Dobrze, widać już koniec, trochę mnie to męczy. <laughs> Tak szczerze. Deportivo Alavés z Hiszpanii. RB Salzburg z Austrii. Nie, tamto wcześniej to był RB Lipsk chyba. Nie, nie wiem, nie pamiętam już. Lechia Gdańsk oczywiście z Polski. Kolejny klub z Polski i z Pomorza, Bytovia Bytów. PSV Eindhoven z Holandii. PAOK Saloniki z Grecji. Girona FC z Hiszpanii. Valencia z Hiszpanii. 1 FC Nürnberg z Niemiec. Ruch Chorzów z Polski. Sporting Braga z Portugalii. Tutaj tak, takie zielone to tak nie miało być. Tutaj coś się zepsuło. Eintracht Frankfurt z Niemiec. O nie, to <laughs> coś takie dziwne jakieś. Paris Saint-Germain, jakieś te napisy to takie nieważne. Paris Saint-Germain oczywiście z Francji, PSG. Hertha Berlin A więc z Niemiec Bayern Monachium też z Niemiec i tu mój ulubiony zagraniczny klub Liverpool. Z Anglii oczywiście Chelsea także z Anglii. Lokomotiv Moskwa z Rosji. Lazio Rzym z Włoch. Austria Wiedeń z Austrii oczywiście. FK Orienburg z Rosji. Tottenham Hotspur z Anglii. Montpellier z Francji. AEK Larnaka z Cypru. FK Aktobe z Kazachstanu. Atalanta Bergamo z Włoch. Young Boys Berno z Szwajcarii. Victoria Pilzno z Czech. Karabach Agdam z Azerbejdżanu i Olympique Lyon z Francji. Są jeszcze kluby niezapisane, które takie jeszcze nie zapisałem w pliku do końca z tych zapisanych, więc Ferencváros Budapeszt, Bodo Glimt, Wolfsberger AC, MOL Fehervar, Sonderiskie, RCS Charleroi, Sutjeska Nikšić i FK Rostów. To tyle na dzisiaj, też to i tak zajęło trochę czasu. Mam nadzieję, że podoba Wam się ta kolekcja. No dobra, w takim razie postaram się kiedyś tam zrobić odcinek też o tych nowych, dodawanych znaczkach. Pa, pa!